Rekolekcje Wieczernik dziewięć. Przygotowanie do spowiedzi świętej przed zesłaniem Ducha Świętego. Część czwarta z ośmiu. Zacznij od modlitwy do Ducha Świętego. Postaraj się odmówić ją powoli i świadomie, wczuwając się sercem w każde ze zdań. Duchu Święty, natchnij mnie odwagą i daj mi siłę do przyjęcia całej mojej niemocy i nędzy. Daj mi łaskę życia w prawdzie, w duchu pokory i wdzięczności. Oświeć moje sumienie, aby rozpoznało wszystko, co rani Twoją miłość i wzbudź w moim sercu szczerą skruchę, która zrodzi mocne postanowienie poprawy i pragnienie zadośćuczynienia za moje winy. Duchu Święty, przez niepokalane serce Maryi oraz przeczyste serce świętego Józefa, obdarz mnie łaską czystego serca. Amen. Zanim zaczniesz, przygotuj sobie coś do pisania. W dzisiejszej części przygotowania do spowiedzi świętej chcemy się zainspirować fragmentem Ewangelii o rozmowie Jezusa z Piotrem. Powiedzmy nawet więcej. Pragniemy, aby to słowo wydarzyło się tu i teraz. Zamknij na chwilę oczy, wycisz się i uświadom sobie obecność Jezusa w tobie i przy tobie. Wyobraź sobie teraz, że Jezus zadaje ci to pytanie. Czy miłujesz mnie? Nie odpowiadaj pochopnie. Daj sobie na to co najmniej pięć minut. Wsłuchaj się w to pytanie. Urealnij je w sobie i w swoim sercu. Czy wierzysz, że Jezus dzisiaj naprawdę cię o to pyta? Zapisz sobie na kartce to, co w tym czasie pojawiło się w twoim sercu i w twojej głowie, a następnie opowiedz o tym Jezusowi. Teraz przez chwilę trwaj po prostu w obecności Jezusa. Po chwili zamknij ponownie oczy i wyobraź sobie, że Jezus pyta cię po raz drugi. Czy miłujesz mnie? Zadanie pytania po raz drugi może świadczyć o tym, że Jezus pragnie od ciebie głębszej odpowiedzi na to pytanie. Odpowiedzi głębszej niż ta, która nasuwa się jako pierwsza. Głębszej niż pierwsze myśli i wyuczone reakcje. Jezus pragnie autentycznej i głębokiej odpowiedzi twojego serca. Poświęć teraz kilka minut na to, aby spróbować zejść głębiej w swoje serce. Może uda ci się spojrzeć na to pytanie z innej niż dotychczas strony. Proś Ducha Świętego o głębię odpowiedzi. Niech pytanie Jezusa schodzi coraz głębiej do twojego wnętrza. Na koniec tej części zapisz sobie to, co pojawiło się w tym czasie w twoim sercu. Teraz przez chwilę trwaj po prostu w obecności Jezusa.
A teraz czas na trzecią część, być może najważniejszą. Oto Jezus pyta cię po raz trzeci. Czy kochasz mnie? Jezus zna twoje serce na wskroś. Nic nie jest przed Nim zakryte. Czy może być tak, że widzi On w twoim sercu coś, o czym Mu jeszcze nie opowiedziałeś, nie opowiedziałaś, a co jest dla waszej relacji bardzo ważne? Czy kochasz mnie? Jeśli w poprzednim pytaniu udało ci się zejść głęboko, to teraz Jezus zaprasza cię do zejścia na samo dno serca. Czy zgodzisz się na to? Może jeśli chcesz odpowiedzieć na to pytanie, musisz dotknąć jakichś bolesnych ran czy wspomnień. Może trzeba się wreszcie do czegoś przyznać. To może boleć. Czy pozwolisz, aby wzrok Jezusa przeszył cię dzisiaj na wylot? Być może poza oczyszczeniem sakramentalnym. Jest ci również potrzebne oczyszczenie poprzez łzy. Poprzebywaj w swoim sercu z tymi pytaniami przez pewien czas. Zapisz to, co zrodziło się w twoim sercu i opowiedz o tym Jezusowi. Na koniec podziękuj Duchowi Świętemu za łaskę tego czasu. Pełną treść rekolekcji Wieczernik dziewięć znajdziesz na stronie w w w kropka wieczernik dziewięć kropka p l.